Jeśli zauważyłeś, że twoja reakcja intymna już nie jest taka sama jak wcześniej, jeśli czujesz, że straciłeś tę energię, która sprawiała, że czułeś się prawdziwie męski, lub po prostu unikasz momentów intymności, ponieważ twoje ciało wydaje się zapomnieć, jak reagować, to musisz usłyszeć to, co mam dziś do podzielenia się z tobą. Nie mówię o drogich lekach czy skomplikowanych zabiegach. Mówię o czymś tak prostym, że prawdopodobnie masz to w swojej kuchni w tym właśnie momencie, ale co może całkowicie zrewolucjonizować twoją witalność seksualną i sprawić, że znów poczujesz się młodo. Jestem doktor Luiza, lekarz specjalizujący się w zdrowiu męskim od ponad dwóch dekad i przez wszystkie te lata przyjmowania mężczyzn powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia odkryłam coś, czego większość moich kolegów nadal nie rozumie w pełni. Utrata potencji seksualnej, energii i tego męskiego poczucia pewności siebie, które każdy mężczyzna dobrze zna, to nie tylko kwestia wieku. W rzeczywistości, w wielu przypadkach, to problem żywieniowy, który można naprawić naturalnie i zaskakująco skutecznie. Pamiętam doskonale mojego pacjenta, pana Krzysztofa, sześćdziesięciotrzyletniego emerytowanego nauczyciela historii, który przyszedł do mojego gabinetu całkowicie zniechęcony. Powiedział mi coś, co słyszę niemal codziennie od mężczyzn w jego wieku. Pani doktor, czuję się, jakby moje ciało mnie opuściło. Moja żona jest wyrozumiała, ale wiem, że tęskni za naszą intymności. Ja też tęsknię, ale po prostu nie mogę już reagować jak wcześniej. Czy naprawdę nie ma już nic, co mógłbym zrobić? Jego głos był pełen głębokiego smutku, ale także nieśmiałej nadziei, że może jednak istnieje jakieś rozwiązanie. To, czego Krzysztof nie wiedział i czego większość mężczyzn nie wie, to że istnieje określony pokarm, który spożywany w odpowiednim momencie i we właściwy sposób może uruchomić kaskadę reakcji w męskim organizmie, która dosłownie budzi libido, poprawia krążenie krwi w narządach intymnych i przywraca to poczucie wigoru, które wielu myśli, że straciło na zawsze. Ten pokarm działa jak prawdziwe paliwo dla męskiego systemu rozrodczego, ale sekret polega na wiedzy, kiedy dokładnie i jak go spożywać. Zanim ujawnię, jaki to rewolucyjny pokarm, muszę wyjaśnić, co naprawdę dzieje się w ciele dojrzałego mężczyzny, gdy traci tę witalność seksualną. To nie jest tylko kwestia psychologiczna czy brak pożądania. To, co się dzieje, jest znacznie bardziej złożone i jednocześnie znacznie bardziej uleczalne, niż większość sobie wyobraża. Z wiekiem nasz organizm produkuje mniej tlenku azotu, substancji podstawowej dla rozszerzania naczyń krwionośnych. Jednocześnie poziom testosteronu zaczyna naturalnie spadać, a krążenie krwi, szczególnie w okolicy miednicy, staje się mniej wydajne. Ale oto co jest naprawdę pełne nadziei. Kiedy dostarczysz swojemu ciału odpowiednich składników odżywczych we właściwym momencie, możesz znacząco odwrócić te procesy.
Pokarm, który dziś ujawnię, zawiera związki bioaktywne, które działają bezpośrednio na produkcję tlenku azotu, poprawiają wrażliwość receptorów hormonalnych i promują naturalną wazodilatację, która może sprawić, że poczujesz się dekady młodziej. Różnica jest tak zauważalna, że wielu moich pacjentów opisuje to jako ponowne odkrycie własnej męskości. Blok dwa, siedemset do osiemset słów, pokarmem, o którym mówię, jest arbuz, ale nie w sposób, o jakim prawdopodobnie myślisz. Prawdziwa magia arbuza dla męskiego zdrowia seksualnego tkwi w substancji zwanej cytruliną, która koncentruje się szczególnie w białej skórce owocu. Ta substancja jest przekształcana przez organizm w argininę, która z kolei jest prekursorem tlenku azotu, tego samego składnika, który leki na dysfunkcję erekcji próbują stymulować, ale w sposób całkowicie naturalny i bez efektów ubocznych. Ale oto sekret, który zmienił życie setkom moich pacjentów. Idealnym momentem na spożycie arbuza jest dokładnie godzina przed jakąkolwiek aktywnością intymną, włączając masturbację. W tym konkretnym czasie cytrulina jest wchłaniana i przekształcana w tlenek azotu dokładnie wtedy, gdy najbardziej tego potrzebujesz. To tak, jakbyś naturalnie przygotowywał swoje ciało do najlepszej możliwej reakcji. Pan Krzysztof, którego wcześniej wspominałam, zaczął stosować te wskazówki i już po trzech tygodniach zadzwonił do mnie wzruszony, mówiąc, że czuje się, jakby wrócił do swoich trzydziestu pięciu lat. Właściwy sposób przygotowania i spożywania arbuza dla uzyskania tych korzyści jest fundamentalny. Powinieneś wybrać dobrze dojrzały i słodki arbuz, pokroić go w szczodre kawałki, zawsze włączając część białej skórki, gdzie koncentruje się najwięcej cytruliny. Spożywaj około dwieście gramów miąższu razem z białą częścią, dobrze żując dla optymalizacji wchłaniania. Jeśli wolisz, możesz przygotować sok włączając skórkę, ale zawsze spożywając w całości, nigdy nie przecedzając. Idealnie jest robić to na częściowo pusty żołądek, około dwóch godzin po lekkim posiłku. To, co czyni ten protokół jeszcze potężniejszym, to że arbuz zawiera również likopen, antyoksydant, który chroni naczynia krwionośne i poprawia krążenie w ogóle. Ponadto jest bogaty w witaminy z grupy B, które są niezbędne do produkcji energii komórkowej i prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Kiedy wszystkie te składniki odżywcze działają synergicznie, rezultatem jest znaczna poprawa nie tylko funkcji seksualnych, ale także ogólnej energii, nastroju i męskiej pewności siebie. Obserwowałam setki pacjentów, którzy przyjęli ten protokół, a wyniki są konsekwentnie imponujące. Pan Robert, pięćdziesięcioośmioletni inżynier budownictwa, zwrócił się do mnie po dwóch latach unikania intymności z żoną ze wstydu przed swoją wydajnością.
Po sześciu tygodniach stosowania tych wskazówek powiedział mi, że nie tylko odzyskał pewność siebie, ale że jego żona skomentowała, iż wydaje się młodszy i bardziej energiczny niż od lat. Takie historie powtarzają się stale w moim gabinecie. Zanim będę kontynuować, chcę zrobić tutaj specjalną przerwę, żeby porozmawiać bezpośrednio z tobą, który oglądasz. Wiem, że mówienie o intymności i zdrowiu seksualnym może być delikatnym tematem, szczególnie gdy czujemy, że nasze ciało nie reaguje tak, jakbyśmy chcieli. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam w tej podróży. Miliony mężczyzn przechodzi przez tę samą sytuację, a istnieje prawdziwa i naukowa nadzieja na odzyskanie twojej witalności. Jeśli te informacje mają dla ciebie sens, jeśli czujesz iskrę nadziei, że może jednak możliwe jest poczuć się znów młodo i pewnie, bardzo chciałabym, żebyś zasubskrybował nasz kanał. Tutaj traktujemy męskie zdrowie poważnie, z szacunkiem i przede wszystkim z wielką troską. Zostaw komentarz, opowiedz mi, jak się ostatnio czujesz, czy zauważyłeś zmiany w swojej energii i witalności. Twoje doświadczenie jest dla mnie ważne i może pomóc innym mężczyznom, którzy przechodzą przez tę samą sytuację. Stwórzmy społeczność, gdzie możemy otwarcie mówić o naszym zdrowiu bez osądzania. Blok trzy, siedemset do ośmiuset słów, ale arbuz to tylko pierwszy krok szerszego protokołu, który rozwinęłam przez lata badań i praktyki klinicznej. Aby jeszcze bardziej wzmocnić efekty, istnieje określona kombinacja pokarmów, które spożywane razem z arbuzem tworzą potężną synergię żywieniową dla męskiego zdrowia seksualnego. Mówię o awokado i orzechach brazylijskich, dwóch pokarmach, które mogą całkowicie przekształcić Twoje doświadczenie intymne. Awokado jest bogate w jednonienasycone tłuszcze niezbędne do produkcji testosteronu, oprócz zawierania witaminy E w wysokich stężeniach, składnika odżywczego fundamentalnego dla zdrowia naczyń krwionośnych i ochrony komórkowej przed stresem oksydacyjnym. Orzechy brazylijskie są najbogatszym źródłem selenu, jakie istnieje w naturze, minerałem kluczowym dla funkcji prostaty i produkcji zdrowych plemników. Kiedy łączysz te trzy pokarmy, tworzysz prawdziwą żywieniową bombę dla swojej męskości. Kompletny protokół, którego uczę moich pacjentów, działa w ten sposób. Godzinę przed aktywnością intymną spożywaj arbuz zgodnie z wcześniejszymi wskazówkami. trzydzieści minut później zjedz pół dojrzałego awokado przyprawionego tylko szczyptą soli morskiej i trzy orzechy brazylijskie. Ta sekwencja pozwala składnikom odżywczym być wchłanianymi w różnych czasach, tworząc przedłużone i podtrzymane uwalnianie związków korzystnych dla Twojej wydajności seksualnej. Pamiętam pana Ferdynandę, siedemdziesięciojednoletniego emerytowanego kupca, który przyszedł do mnie zrozpaczony po tym, jak próbował różnych terapii bez sukcesu.
Powiedział mi, że jego samoocena była na dnie i unikał nawet prostych gestów czułości wobec żony z obawy przed stworzeniem oczekiwań, których nie mógłby spełnić. Kiedy zaczął stosować ten protokół żywieniowy, transformacja była stopniowa, ale konsekwentna. W pierwszym tygodniu zauważył więcej energii i chęci do działania. W trzecim tygodniu jego libido zaczęło się ponownie budzić. A na końcu drugiego miesiąca zadzwonił do mnie płacząc z wzruszenia, żeby powiedzieć, że całkowicie odzyskał swoją pewność siebie i zdolność do intymności ze swoją towarzyszką życia. To, czego wielu mężczyzn nie rozumie, to że dojrzała męska seksualność różni się od młodości, ale może być równie satysfakcjonująca i przyjemna, gdy ciało otrzymuje odpowiednie wsparcie żywieniowe. Nie chodzi o próbę powrotu dokładnie do tego, co było w wieku dwudziestu pięciu lat, ale o optymalizację obecnych możliwości i odkrycie nowego sposobu przeżywania swojej męskości z pełnią i pewnością siebie. Oprócz bezpośrednich korzyści dla funkcji seksualnych, ten protokół żywieniowy znacznie poprawia także zdrowie sercowo-naczyniowe, zwiększa poziom energii, poprawia jakość snu, a nawet przyczynia się do zdrowszej skóry. Dzieje się tak, ponieważ wszystkie te składniki odżywcze pracują w sposób zintegrowany w organizmie, promując ogólne samopoczucie, które odzwierciedla się we wszystkich aspektach życia. Przed zakończeniem chcę złożyć specjalne zaproszenie wszystkim z Was, którzy dotarli aż tutaj. Jeśli ta treść dotknęła Wasze serce, jeśli obudziła w Was nadzieję, że możliwe jest odzyskanie Waszej witalności i pewności siebie, bardzo chciałabym, żebyście zasubskrybowali nasz kanał i aktywowali dzwonek powiadomień. Więcej niż to, bardzo chcę poznać historię każdego z Was. W komentarzach opowiedzcie mi, jak się czujecie, jakie są Wasze największe obawy dotyczące zdrowia i witalności, a przede wszystkim, jakie inne tematy chcielibyście, żebym poruszyła w kolejnych filmach. Jesteście powodem, dla którego wykonuję tę pracę, a Wasze relacje i sugestie pomagają mi tworzyć treści coraz bardziej użyteczne i transformacyjne. Razem możemy zbudować społeczność, gdzie męskie zdrowie jest traktowane poważnie, naukowo i z wielkim zrozumieniem. Pamiętajcie zawsze, nigdy nie jest za późno, żeby poczuć się znów pełnymi i pewnymi siebie.